Rio de Janeiro, serce Brazylii i jej dawna stolica. Topowe miejsce na listach podróżników. Statua Jezusa, Copacabana i Ipanema, Maracana czy Głowa Cukru. Nie ma chyba osoby, która nie znalazłaby w Rio czegoś dla siebie. Miasto przedstawione w tysiącach filmów i vlogów postaram się pokazać z innej strony. Zapraszam na wycieczkę po Rio de Janeiro, w której poszukamy polskości. Gdzieżby lepiej zacząć podróż po Rio niż na górze miasta. Na szczycie Corcovado znajduje się statua Chrystusa Zbawiciela. Mało kto wie, ale ta monumentalna, trzydziestoośmiometrowa figura została zaprojektowana przez osobę polskiego pochodzenia. Paulo Landowski, bo o nim mowa, był synem powstańca styczniowego, który po upadku powstania uciekł do Francji. Paulo urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku. W tysiąc dziewięćsetnym roku ukończył Wyższą Szkołę Sztuk Pięknych w Paryżu. Stworzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku statua Chrystusa jest dziełem jego życia. Niedaleko rzeźby znajduje się Towarzystwo Dobroczynne Polonia. Zostało założone w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku i miało za zadanie pomagać Polakom przybyłym do Brazylii. Idziemy dowiedzieć się, czym towarzystwo zajmuje się dzisiaj.
Nazywam się Aleksandra Kępińska i należę do zarządu Towarzystwa Dobroczynnego Polonia w Rio de Janeiro, które ma jako cel właśnie pomagać osobom z polskiego pochodzenia, ale nie tylko z polskiego pochodzenia, też pomagamy różnym Brazylijczykom albo rodzinom, którzy tutaj mieszkają, którzy sami potrzebują jakąś pomoc lekarską, czy na przykład też, żeby pomóc dzieciom jakiś kurs studiować, coś takiego. Ale pomagamy około piętnastu osób i nasze, nasz dochód jest tylko z wynajmowanie posiadłości, które mamy ten dom z przodu i też nasz salon na różne imprezy i, i, i podwórku. Cała moja rodzina przyjechała do Brazylii w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Mój ojciec Rościsław Kępiński należał do polskiej armii, był oficerem, został aresztowany, uciekł, później go złapali, kiedy próbował przekroczyć granicę do Węgier czy do Rumunii i został wywieziony na, na Syberię, do, do lagrów na Syberię, pracy przymusowej.
I także moja mama też była w, w armii podziemnej, Armii Krajowej i też została wywieziona i rodzice się poznali już w Kołtubiance, gdzie się zbierali wojska generała Andersa. A później przeszli do Iranu, do, całą to ten szlak tych wszystkich Polaków, którzy wy, wyjeżdżali z Rosji w, tam, w tamtym okresie. Ojciec został w Palestynie i później walczył pod Monte Cassino, był w saperach, a mama po, popłynęła do Anglii, pracowała w, w szpitalu, jako farmaceutka w szpitalu dla polskich żołnierzy w Szkocji. I później już po, po, kiedy wojna się skończyła, ojciec był we, we Włoszech jak, jako siły okupacji przez rok. Mama tam się przyjechała z Anglii, jeszcze pracowała w, w polskim szpitalu tam koło Ancony. Ja się urodziłam we Włoszech. Później myśmy pojechali, kiedy już te, te wojska Andersa były demobilizowane, pojechaliśmy do Anglii. Mój brat się urodził w Anglii i przyjechaliśmy w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku do, do Brazylii, bo tutaj już przedtem przyjechał mój wujek i, i, i rodzice ich. No taka jest historia.
Brazylijska historia rodziny pani Kępińskiej nie jest jedyną, którą zaczyna druga wojna światowa. Od około stu pięćdziesięciu lat w ponad dziewięćdziesięciu procentach przypadków do Brazylii przypływali niepiśmienni polscy chłopi. Emigracja do Rio jest tą małą częścią emigracji niechłopskiej i późniejszej, spowodowanej upadkiem Polski w drugiej wojnie światowej. Korzystam z gościnności pani Kępińskiej. Będę spał w budynku towarzystwa. W budynku towarzystwa odbywają się lekcje języka polskiego. Idziemy na jedną z nich.
Couve-flor povoasse sua palavra italiana. Buraka, amarillo. Alguém na Polônia está vermelho, ou com vergonha, ou alguma coisa, eles dizem que fulano está czerwony jak burak. Do widzenia.
Dzień dobry, mam na imię Artur. Jestem nauczycielem języka polskiego jako obcego w Towarzystwie Polonia w Rio de Janeiro. Ja urodziłem się tutaj w Rio, jestem Brazylijczykiem i bardzo mi się podoba e, uczyć e, Brazylijkom, Brazylijczy, Brazylijczykom e, języka polskiego jako obcego. Jest bardzo interesujący e, i bardzo, bardzo trudny zawód też.
A tutaj mamy studentów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Maybe you want to say something about you.
Nazywam się Alice.
Alicji.
Nazywam się Fatima Rosli.
Nazywam się Luiz Felipe.
Dziękuję. I uczycie się języka polskiego. Uczycie się języka polskiego.
Tak.
Tak. Jesteśmy w sercu miasta, mijamy plażę Ipanema, która łączy się ze słynną Copacabaną. Ipanema to plaża po lewej, natomiast Copacabana leży na widocznym łuku. Na bulwarze przy samej plaży znajduje się pomnik Józefa Piłsudskiego. Uroczystość jego odsłonięcia miała miejsce osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku w ramach obchodów setnej rocznicy urodzin marszałka. Nie jest to jedyny polski pomnik w Rio. Kilkanaście kilometrów dalej, przy plaży Vermelha, znajduje się piękny pomnik Fryderyka Chopina. No ale wróćmy do centrum. Docieramy do dzielnicy Copacabana. Dzielnica znana jest ze swojej pięknej, długiej na cztery kilometry plaży. Mało kto wie, że przy samej plaży znajdziemy pierwszy polski symbol. Wystarczy wejść w uliczkę Leopoldo Migueza, przy której znajduje się piękny kościół. W kościele świętego Pawła Apostoła znajdują się polskie witraże. Umieszczono je tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku jako gest solidarności z narodem polskim. Wybieramy się na polską mszę. Po niej ma miejsce mała impreza pożegnalna dla osoby, która leci do Polski na wakacje.
To w niedzielę pan do Polski.
Tak.
I na długo?
E, jedenaście dni. Dni.
jedenaście dni. I będzie pan jeździł po okolicy, czy tylko Warszawa?
Nie, Warszawa, e, Kazimierz Dolny, e, Sieradzy, Częstochowa, e, prawdopodobnie Lublin i też, i też e, Lublin i Auschwitz, Oświęcim, Auschwitz i może Białystok, Białystok.
Tak, tak, tak. Mhm. Co pan tutaj robi?
Jestem e, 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 publi publicznym prawnikiem i też jestem profesora, pro, e, pro, profesorem prawa pracy na Uniwersytecie Stanowym Rio de Janeiro.
Mhm. Rozumiem.
I wiesz, mam problem deklinacji, ale zaczynam mówić.
Wszyscy z deklinacją mają problem.
Tak, tak.
Tak.
Szczególnie Polacy. Ale rodzice Rodrigo są Polacy.
Tak. Tak. Tak.
Ro- rodzice są Polakami.
Tak, tak.
A,
Tata, tata, mój tata urodził się w Angolii, ale miał polskiego pochodzenia. Moje e, dziadzio był oficerem A K. I ma inny dziadek był wiceministrem rządu Polski przed drugą światową wojną.
a, a jak się nazywał?
Jan Schulz.
Jan Schulz.
Jan Schulz. I mój inny dziadek był Tadeusz Łychowski.
A kiedy twój ojciec przyjechał?
A on
Tak.
Po wojnie.
przyjechał tutaj na tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć.
czterdzieści dziewięć.
Tak.
Mhm. Rozumiem.
I moja mama tutaj urodziła się, ale ona ma też polskiego pochodzenia.
Przez kilka dni kręciłem się bez celu po mieście. Gorąco polecam każdemu Rio de Janeiro. To naprawdę piękne miasto i można w nim siedzieć tygodniami. Jedziemy do katedry Świętego Sebastiana w Rio de Janeiro. Ten niecodzienny budynek to jeden z symboli miasta.
Przed świątynią znajduje się pomnik Jana Pawła drugiego. Odsłonięto go podczas wizyty papieża w Rio de Janeiro w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Rzeźba obok przykuwa jednak dużo większą uwagę. Bezdomny Jezus to dzieło przekazane Kościołowi w Rio w dwa tysiące osiemnastym roku przez papieża Franciszka. Papież wezwał księży, aby pomagali biednym nie słowem, a czynem. Brazylijczycy lubią powtarzać, że Bóg szczególnie upodobał sobie ich kraj, dlatego jest taki piękny. Ciężko się z tym nie zgodzić. Podobnie jak ciężko pogodzić się z tym, że w tym ponad dwustumilionowym kraju przeszło trzydzieści milionów ludzi jest bezdomnych. To prawie tyle, ile mieszkańców liczy Polska. Mimo upływu lat sytuacja w Brazylii nie poprawia się. Kto ma zarobić, ten zarabia, a bieda i liczba osób żyjących w skrajnym ubóstwie powiększa się. Wszystko wskazuje na to, że Brazylia dalej będzie bogatym krajem biednych ludzi. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na następny odcinek.